Witam serdecznie. Jesteśmy w Krakowie. Za mną smok w tle. Zawędrowaliśmy aż pod smoka wawelskiego, a dzisiaj zrobię ciastko knoppers. Dzień dobry. Smaczne.
Orzechowe.
Tak, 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 to laskowe orzechy. Orzechy laskowe, mleko przypomina. Mleko w proszku w białej masie i cukru jest bardzo mało, bo jest właściwie dwie łyżki cukru, a reszta Nutella, więc to właściwie jest...
Bardzo smaczne.
Smakuje?
Kuchnia Renaty najlepsza na świecie.
Już? Jak widzicie, wszystko było super, wszystkim smakowało. Zapraszam do subskrybowania, tu się pojawia przycisk, klikamy i wszystko wiemy. A teraz wracam do kuchni. Do zrobienia knoppersa potrzebujemy następujące składniki. dwieście pięćdziesiąt gramów masła, jedna czwarta szklanki mleka, jedna szklanka mleka w proszku, sto gramów orzechów laskowych, dwie łyżki cukru, jedna łyżka kakao, sto pięćdziesiąt gramów nutelli, trzy wafle tortowe, pięćdziesiąt gramów czekolady mlecznej, pięćdziesiąt gramów czekolady gorzkiej. Przygotowuję teraz mleko z cukrem. Jak już wspomniałam, jedna czwarta szklanki mleka do garnka, do garnka, Boże, co ja to tam zawsze tak. Dwie łyżki cukru, to wszystko zagotowuję. Przygotowałam w misce sto pięćdziesiąt gramów masła i miksuję na puszystą y, masę. Dodajemy po trochę mleka, cały czas miksując. Mleko, które dodajemy do masła i miksujemy razem z masłem, musi być oczywiście wystudzone. Dodaję po trochę mleka w proszku i łączę z masą maślaną, miksuję małymi obrotami. Zabieram się do drugiej masy, przygotowuję sto gramów masła. Masło ubijamy na puszystą masę. Dodaję po trochę nutelli i miksuję. Dodaję kakao, jedna łyżka, przypominam, i miksuję. Dodaję, aha, nie powiedziałam, sto gramów orzechów laskowych to powiedziałam, ale oczywiście widzicie posiekanych, a wcześniej je ołupiłam. Znaczy sprażyłam, prażyłam w piekarniku i zdjęłam łupki. Mieszamy masę razem z orzeszkami. Zanim wyłożę masy, zapraszam do subskrybowania kanału. Dzięki temu mogę rozwijać swój kanał, docierać do większej ilości odbiorców. Pojawia się tutaj przycisk, przyciskamy, subskrybujemy i jesteśmy na bieżąco oczywiście. Przygotowałam wafle w ilości trzy wafelki i w wielkości dwadzieścia trzy na dwadzieścia siedem. Wafel odwracamy gładką stroną, bo on z drugiej strony jest właśnie o takiej fakturze.
Wykładam masę czekoladową. I nakrywamy następnym waflem. Dociskamy. Wykładam teraz białą masę i równo rozsmarowuję. Ostatni wafel na jasną masę. Dociskamy. Najlepiej jeszcze dociążyć, myślę, książką, żeby to ładnie równo się nam tutaj ułożyło. Bajarz polski, bajeczki, <laughs> które czytałam Maciusiowi, dzisiaj wylądują na wafelku, dociążą ciasto i całość wkładam do lodówki. Pary tutaj już buchają, właśnie rozpuszczam czekoladkę, pięćdziesiąt gramów gorzkiej czekolady, pięćdziesiąt gramów mlecznej. Gdzie tu nawet ładnie wygląda, troszkę tak mi się te wafelki gdzieś przesunęły na boczek, ale to nic, te boczki i tak można ściąć, żeby właśnie mieć te warstwy równiutko. Dobra, wylewamy naszą polewę i cienką warstwę rozsmarujemy. Fajnie wygląda, tak powiedział mój syn. Jak pamiętacie, ta warstwa w knopersie jest na dole, więc jak zwiążę i będziemy podawać, oczywiście pokroimy, odwrócimy, ale teraz jeszcze wkładamy do lodówki. Knoppers skończony, wygląda super, smakuje jeszcze lepiej. Fajne, widzicie, o właśnie ta warstwa, odwróciłam jeden wafelek, żebyście zobaczyli, że od spodu jest czekolada, jak w oryginale. Także zapraszam na Facebooka, znajdziecie tam zdjęcie, nie tylko knoppersa, ale dużo innych ciekawych. Lajkujcie, dziękuję oczywiście za wszystkie lajki i do zobaczenia.